Dobry wieczór, witajcie, tu Iwona. Moi drodzy, słówko na dobranoc. Muszę się z Wami tym podzielić, moją radością. Miałam dzisiaj mega dobry dzień. Ja to odbieram w kategoriach cudu, ponieważ dzisiaj na kanale Notatki Subiektywne przybyło mi 6 subskrybentów. Coś takiego nie zdarzyło się od dawna. Ja się mega cieszę ze wszystkich osób, które mnie słuchają. Natomiast przekroczenie tej magicznej setki sprawiło mi dzisiaj tyle radości, że nie mogę wyjść z podziwu, że to w ogóle się zadziało. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście. Cieszę się, że chcecie mnie słuchać. Chciałabym, żebyście troszkę więcej angażowali się w komentowanie tych moich treści, ale być może to przyjdzie z czasem samo. Jeszcze raz wielkie dzięki i życzę Wam cudnej nocy. Ja będę dzisiaj spała jak dziecko w objęciach Morfeusza. Dzięki za wysłuchanie i mam nadzieję do usłyszenia. Pa, pa.